Halo dzieciaki, z okazji Dnia Dziecka chcielibyś, chciałabym Wam dzisiaj przeczytać takie wesołe wierszyki.
Ludziaki, Jadźka.
Proszę posłuchajcie, słuchać będzie dzisiaj Maksiu, który jest, słuchajcie, po fryzjerze, pięknie obcięty, <laughs> nasz marchewka. No i Aniusia królewna. Gotowe?
Tak.
Tak? Maksiu też gotowy? No to słuchajcie. Stefek Burczymucha. O większego trudno zucha, jak był Stefek Burczymucha. Ja nikogo się nie boję, choćby niedźwiedź to dostoję. Wilk? Ja ich całe zgraje pozabijam i pokraję. A te hieny, te lamparty to są dla mnie czyste żarty. A pantery i tygrysy na sztyk wezmę swej spisy. Lew? Cóż lew jest? Kociak duży. Naczytałem się podróży. I znam tego jegomościa, co zły tylko kiedy pości. Szakal, wilk? Straszna nowina, to jest tylko wielka, większa psina. Komu zechce, to dam radę. Zaraz na oce- nad ocean jadę. I nie będę Stefkiem chyba, jak nie chwycę wieloryba. I tak przez dzień Boży cały zuch nasz trąbi swe pochwały. Aż raz usnął gdzieś na sianie. Wtem się budzi niespodzianie, patrzy, aż tu jakieś zwierzę do śniadania mu się bierze. Jak nie zerwie się na nogi, jak nie wrzaśnie z wielkiej trwogi. Pędzi jakby hart ze smyczy. Tygrys, tato, tygrys krzyczy. Tygrys? Ojciec się zasa pyta. Ach, lew może, miał kopyta straszne, trzy czy cztery nogi, paszczę taką, przy tym rogi. Gdzież to było? Tam na sianie. Właśnie porwał mi śniadanie. Idzie ojciec, służba cała. Patrzą, a tu myszka mała. Polna myszka siedzi sobie i ząbkami serek skrobie.
Hi, hi, hi.
<laughs> Drugi wierszyk. Chory kotek. Pan kotek był chory i leżał w łóżeczku. I przyszedł kot doktor. Jak się masz, koteczku? Źle bardzo, i łapkę wyciąga do niego. Wziął za puls pan doktor poważnie chorego i dziwy mu prawi. Zanadto się jadło. Co gorsza, nie myszki, lecz szynki i sadło. Źle bardzo, gorączka. Źle bardzo, koteczku. Oj, długo ty, długo poleżysz w łóżeczku. I nic jeść nie będziesz. Kleiczek i basta.
Broń Boże kiełbaski, słoninki lub ciasta. A myszki nie można, zapytał koteczek. Lub z ptaszka małego choć parę udeczek. Broń Boże, pijawki i dieta ścisła. Do tego, od tego pomyślność w leczeniu zawisła. I leżał koteczek, kiełbaski, kiszki nietknięte, z daleka pachniały myszki. Patrzcie, jak złe łakomstwo, kotek przebrał miarę. Musiał więc nieborak srogą ponieść karę. Tak i z wami, dziateczki, stać się może. Od łakomstwa w Dzień Dziecka strzeż was Boże.
Biedny koteczek.
Biedny koteczek. Kolejny wierszyk. Okulary. Ten wierszyk ja bardzo lubię. Biega, krzyczy pan Hilary. Gdzie są moje okulary? Szuka w spodniach i w surducie, w prawym bucie, w lewym bucie. Wszystko w szafach poprzewracał. Macza w szlafrok, palto maca. Skandal, krzyczy, nie do wiary, ktoś mi ukradł okulary. Pod kanapą, na kanapie, wszędzie szuka, parska, sapie. Spe, szpera w piecu i w kominie, w mysiej dziurze i w pianinie. Już podłogę chce odrywać. Już policję zaczął wzywać. Nagle zerka do lusterka. Nie chce wierzyć. Znowu zerka. Znalazł. Są. Okazało się, że je ma na własnym nosie.
Hi, hi, hi.
<laughs> No i ostatni wierszyk to dla was o pewnej Zosi Samosi. Jest taka jedna Zosia, nazwano ją Zosia Samosia, bo wszystko sama, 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 ważna mi dama. Wszystko sama lepiej wie, wszystko sama robić chce. Dla niej szkoła, książka, mama, nic nie znaczą, wszystko sama. Zjadła wszystkie rozumy, wie co je, porozum, więc po co jej rozum? Uczyć się nie chce, bo po co, gdy sama wszystko umie. A jak zapytać Zosię, ile jest dwa i dwa? Osiem. A kto był ko- kto to był Kopernik? Król. A co nam Śląsk daje? Sól. A gdzie leży Kraków? Nad Wartą. A uczyć się warto? Nie warto, bo ja sama wszystko wiem i śniadanie sama zjem, i samochód sama zrobię, i z wszystkim poradzę sobie. Kto by się tam uczył, pytał, dowiadywał się i czytał, kto by sobie głowę, głowę łamał, kto każdy, kiedy mogę sama, sama. Toś ty taka mądra dama? A kto głupi jest? Ja sama.
Hi, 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 hi.
<laughs> Dziękuję wam, dzieciaki. Miłego dnia dziecka. Pa, pa.
A.